It's time to build everything. Samolot.
Samolot znowu?
Samolot. No to co? Tradycyjnie baronik. A bo ta mamy większe doświadczenie, to możemy zrobić bitwę w przestworzach.
To ja my wtedy podłogi nie daliśmy.
No bo wyrzuciło cię. I nie mogliśmy szybko tego dokończyć.
Nie, w poprzedniej rundzie.
No w poprzedniej też, ale, ale ostatnio jak samolot budowaliśmy, to no, ciebie wyrzuciło.
Bo kombinowałem z tym. Z przestrzenią i coś przekombinowałem.
<laughs> Dobra.
Budujemy ten, może ten, taki biały trans...
To róbmy bitwę. Róbmy bitwę samolotów.
A nie lepiej biały taki, pasażerski?
A tam wszyscy będą pasażerskie robić. My musimy coś innego zrobić, bo wszyscy będą pasażerskie robić.
Czekaj, zrobię trawę na dole.
Nie, zostaw niebieskie. Będą nad oceanem.
Nie no, bitwa nad, nad wioską.
Bitwa nad oceanem.
Co ma robić?
Nie wiem, jakąś bitwę.
Czyli?
Czy jakiś drugi samolot. <laughs> Nie wiem, jakiś...
Taki sam?
Nie, taki sam, jakiś inny lamerski, <laughs> który będzie zniszczony przez ten.
Ja nie umiem samolotów.
Sobie w Google wpisz. <laughs> Sobie, sobie w Google wpisz.
Ja nie umiem samolotów budować.
<laughs>
Czerwony Messerschmitt zbuduję.
Messerschmitty nie są czerwone. Są szare. Oj, jeszcze jedne schody bym zapomniał.
O, sorry.
<laughs> Sak na wizji. <laughs>
Jak ten samolot zbudować?
Ale Messerschmitty nie są czerwone.
To będzie inny.
No, to będzie rekonstrukcja historyczna. Full historic.
Full of historical.
Komary mi tu latają.
<laughs>
Nie serio komar tu leci.
Wierzę ci. <laughs>
To nie wygląda jak śmigłowiec. Właśnie.
A ty miałeś samolot budować.
No. Na jutro? Czekaj. Nie, to to jakiś shit.
<laughs> Ja buduję to co ostatnio i będzie git. O, pilota mogę tu postawić.
Czy nie?
A co?
Nie mów, że tu nie ma armor standów.
No zaraz, zaraz.
Nie ma tu armor standów? <laughs> Piękny. Wspaniały.
Cicho.
Majestatyczny. Wzorcowy.
Nie do ciebie.
To samolot, który musi mieć każdy. Poza mną, bo jestem... Bo mnie nie stać. Hehe. Czy mogę tu dodać jakieś karabinki? Oh yeah. Hmm, czekaj, ja bym tylne śmigło zmienił, bo jest za duże. Ja ci tu przerobię tylne śmigiełko na takie odpowiedniej wielkości.
Ty no nie mogę postawić.
O wiele lepiej. Coś, coś, coś ci głowa odpadła. Czekaj, to ja zniszczę to, tą, te, te, te tu na dole. O. Jeszcze śmigło potrzebujesz u góry.
Kurde, śmigło. Nie zdążę śmigła.
To niszcz to wszystko. <laughs>
No to będzie śmigło tak.
U mnie jest idealny pilot.
To jest błędnik.
Odpowiedni dźwięk w odpowiednim momencie.
A, a czemu ty nas... O! Coś nie, coś, coś niewymiarowo.
Co to?
Widzisz, mówiłem, że wszyscy będą osobowe budować.
Pasażerskie chyba.
<laughs> No za pasażerskie. <laughs> A gdzie lotka tylna?
Nie zdążyłem mecha dać.
A to... Chwila, co to jest autobus? Autobus ze skrzydłami? Snow Dog. O, w końcu coś lepszego.
Co?
W końcu coś lepszego. O nie, niedokończone. Ale już coś lepszego.
Krzywe. Co?
Czemu wszyscy zapominają o tylnych lotkach?
Wątpię. Z iPhone'a chyba. Gdzie na C? Zwykły. Ale co, co ty masz, plik P D F? No. Na Facebooka. A nie wiem.
Gdzie mam telefon w ogóle?
O, w końcu ktoś zbudował tylną lotkę. Trochę badziewną, ale chociaż jest. No nie, no.
Mech. Drugie miejsce. Jeden punkt.
Ale, ale, ale kto wygrał? To? Ale, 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 no, dla, dlaczego? Dlaczego? Cheese! <clears throat>
Czekaj, ser. Ty, Mati.
No.
Daj z gąbki może ser.
To ty rób sera, nie? A tu zrobię takiego gościa, co będzie ten ser żarł. Dobry pomysł, czy nie?
Trójkątny taki ser?
No. Jeszcze kwarc potrzebuję. Cyk. No i to będzie dobrze. A tu zrobię gościa, który będzie ten ser żarł. <clears throat>
Czekaj, co ja zrobiłem?
Dawaj, zrób pływający talerz na wodzie. Maro, dawaj. Rób pływający talerz na wodzie, albo ser pływający na wodzie.
Krzywe zrobiłem. To zniszczyć ten ser?
Yy, jak chcesz, ale zrób, żeby pływał na wodzie.
Tak, ser pływa na wodzie?
No, czy na jakimś talerzu był czy coś.
To w sensie wodą wylać, czy, czy, czy dywanem, dywan?
No tak, wodą zrób. Zrób takie niebieskie podłoże, a potem się wodę powylewa po prostu.
Czekaj, bo ja nie wiedziałem. Czekaj. To mam ci oblać wodą wokół, tak?
Nie, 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 woda na samym końcu, zostaw teraz wodę. Bo pamiętaj się pan.
Ja nie wiem, o co chodzi. Teraz ci. Czekaj, talerz zbudować i na... Czekaj. Taki talerz może być? Czy większy?
Nie no, większy człowieku. Coś ty sera nie widział.
Mam pomysł. Dupę.
O, ale aż taki duży? Dobra, rób.
To się utnie.
W postprodukcji.
To się utnie.
Bartek? Trzeba telefon mogę, bo muszę
Nie.
Jak kurwa nie?
Jacku.
Czemu?
Dwa
Jeszcze raz, no jeszcze raz.
Gdzie? Zapierdala Znaczy na, na Telegram.
trzynaście gigusów wypierdoli, ja pierdolę już.
A?
Ja już mówiłem, podłącz mi telefon, to kurwa.
A mi się to podobało w tej kolejce, jak był
Nic nie mówiłeś.
To tak stwierdziłem,
y, rozpasował, naprawdę.
Mówiłem ci, że od razu podłącz. Mogę zadzwonić?
po tej drodze jak się jedzie tam, albo jak teraz wracałem,
No to dobra, dzwoń.
A mogę iść tam?
to jedzie ja.
Nie, bo mi teren za to.
To całe szczęście.
Ciekawe, co mam korytarz do wyboru.
Tu sami jedzie, nie?
Nie?
Ale teraz...
Kurwa.
Teraz Tomek przyszedł. Tomek nagrywa.
No, tak fajnie, nie?
Teraz Karolina, Karol.
No i co, Paweł, wy teraz co, znowu jak jedziecie? No ale no dobra, ale trzeba, tak? Jak przyjedziesz i musisz robić, to rusz, tak?
O! Nie.
czterdzieści osiem godzin wcześniej. Wcześniej, dwa dni jest ważne.
Tydzień był, tydzień temu byłem sobie
Teoretycznie.
Mhm. No tak nie
taki musiałem zrobić.
No, no.
wiedziałam tutaj. No,
Kurwa, wiesz co?
To wystali do dzisiaj.
Stał tak tą budką, gdzieś budka była gdzieś stąd do końcowego tamtego pokoju.
Ja widziałem zdjęcia na Facebooku, jak
Ale no i tak, i ty jak będziesz jechał i co, i jedziesz do pracy i na ten, i tak.
I łapa nie i łapę się chyba dźwiała na dół, łapa. No to mam pakuje tam, to tam przyjeżdża, coś na tą łapę, no
No, mamy być.
Ale ona ma zaliczycie, to gdzieś tam.
Już tak. Dzisiaj też
Idę, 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 gdzie ta kolejka się kończy. Ja tu, tu, kurwa, tu, tu, rampa.
Ale dzisiaj.
Dola, ja.
Daj mi tu gąbkę, bo teraz jeszcze mu ser w łapie zrobię.
Oha, dawaj tutaj tędy, no.
Albo nie, czekaj, bo jeszcze nie zdążę. To ty robisz ser.
Tak wiesz, tak. Coś tak z boku niby, że kolejka ustawiona tak o, ty. I ja się z innego, kurwa, ściana, ale nikt się nie kłóci tam, wiesz. Taka kobieta tak chodziła, nie? No mamy już... Nie mogę o tym porozmawiać.
Jestem szalony, mówię.
Jeszcze jechać.
Gdzie to jest To jest tak jak tablet, nie?
Może być? Może nóż zrobić.
Nóż? No rób mu jeszcze w łapce, że, że będzie żar ser.
Czekaj, o, w tej łapie trzyma.
No.
No i to tak widzisz, tak po nie?
To jest podniebne, nie? Jakby się zwalniali to na
Nie, dobra, tak nie robię. Nie, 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 nie. Tak nie.
Cheese Gromit.
Kurwa, nie. Ty, czy czemu cię nie ma?
O nie. Zostaw, on ma być łysy! On jest łysy. <laughs>
Co miał zniknąć? P S Plus mi się skończył.
Co, już nie możesz budować? Ja ci się skończył?
Nie no, grać to mogę.
<clears throat> Dobra, co my tu mamy? Yy, trampek, nóż, szczoteczka.
Nie wygląda też
Yy, nie wiem, nie widzę tu sera. No chyba, że to ma być ser.
Ja nie wiem, o co chodzi.
O M G! Jakie to dobre! Tylko że szczur niedokończony. <clears throat> Ale jakie to dobre! <laughs> Ser z gnatem. <laughs>
Ale wiesz, jeden tak się zrobiło, to taka na tak jak w internecie, tak się to
I tried.
Nagrywasz to może? Tired. Tiri. Read.
On chyba miał napisane, że próbował. I tried. Próbowałem. Znaczy, no. Tried.
Riding.
<clears throat> Jak?
Nie trying, sorry.
Jaki szero... Sze... Szerożeracz. <clears throat> Jeee. Kurczę, mech czy okej?
Trochę brzydkie. Mech.
What? Po co to żółte coś?
Nie wiem. Po co ta minka?
<clears throat> W sumie ciekawe. O, jak ty żeś tu ser zrobił? A dobra, w taki sposób jest git. Ale...
Po... Po co, co powiedziałeś? Ty mnie słyszysz?
No. Co tu się stanęło się? Czy to chodzi o ten, tak jak w Pac-Manie, że z jednej strony znikał, z drugiej wychodził? <coughs> Jakiś szczurojad. A to co to? Czy to jest ser kozi?
Nie wiem.
Czy to chodzi o ser kozi? Daję okejkę, bo jeszcze nigdy nie widziałem sera koziego. <clears throat> Jeee!
Pierwsze.
Wallace wygrał! Uhu! Wallace wygrał! <laughs> Ej, jest git. Wallace wygrał.